Nie wiem, nie znam niczego innego, co by dawało taką możliwość wyrwania się wiesz, ze życia, które każdy ma, z jakimiś tam swoimi problemami. A tu jest no, taki inny świat, który uzależnia, który my kochamy. W jakiś tam sposób unikalny, niezrozumiały dla kogoś, kto nigdy tego nie zrobi.
Po 4 miesiącach znowu jesteśmy w drodze. Nasza dwuosobowa ekipa ląduje u Romka Popławskiego, pilota Power Off-road Team i konstruktora Black Tanka. Razem pędzimy na południe na przeprawowy maraton H6.
To samochody tak samo długo żyją jak ludzie.
Lista startowa klasy No Limit to czołówka polskiej ekstremalnej przeprawy. Załogi, które od wielu lat zamieniają się miejscami na pudłach najbardziej hardkorowych rajdów w kraju. Po zimowej przerwie w ich żyłach płynie benzyna, a w oczach widać szaleńczy głód jazdy.
Ja przyjechałem tym, zrobiłem 30 km.
Aha.
A on w ogóle ma przejechane 40, więc wiesz.
Świeża sprawa.
Najpierw trzeba zobaczyć, jak to w ogóle jeździ.
Robota jak robota.
Ja strzelam, jedziecie, tak?
2 razy po 3 godziny na 6-kilometrowej pętli na pełnym ogniu i adrenalinie w walce full contact. Na starcie sezonu to poważna próba dla załogi sprzętu. Z każdym kolejnym okrążeniem na twarzach zawodników widzieliśmy coraz większe zmęczenie, ale też coraz szersze uśmiechy.
Auto leży na dachu w jakiejś czarnej dziurze. No i co z tego, że będziemy sobie mówić, no mogłeś pojechać w lewo, no. No ale okej, nie pojechałeś. Musimy stanąć na koła i jechać dalej. I realizacja takich wyznań czyni nas jakiegoś takiego specyficznego rodzaju przyjaciółmi. Chcesz wiedzieć, jak było? To było piekło.
Większość zawodników, z którymi miałem przyjemność rozmawiać, powtarza, że wynik to tylko dodatek do tego, co off-road im daje. Mimo to miło widzieć naszych przyjaciół na podium. Power Off-road Team zajął pierwsze miejsce, Biadała Rally Raid trzecie, a nagroda Fair Play trafiła się Kowalowi.
Europejskiego. Kasiu, zapraszam cię. Dziękujemy serdecznie, że pani poseł nas wspierała. To dla ciebie.
Do zobaczenia w kolejnym reportażu z rajdowego kampu gdzieś na zapomnianym końcu kraju.